Hej, hej, witam ponownie w Assassin's Creed. Jesteśmy w naszym biurze. Zebraliśmy ostatnio wszystkie informacje dotyczące następnego celu i teraz powinniśmy się dowiedzieć, gdzie on konkretnie jest.
Malik.
Come to waste more of my time?
I found Talal. I'm ready to begin my mission.
That is for me to decide.
Very well. Here's what I know. He traffics in human lives, kidnapping Jerusalem citizens and selling them into slavery. His base is a warehouse located inside the Barbican, north of here. As we speak, he prepares a caravan for travel. I'll strike while he's inspecting his stock. If I can avoid his men, Talal himself should prove little challenge.
Little challenge? Listen to you. Such arrogance.
Are we finished? Are you satisfied with what I've learned?
No. But it will have to do.
Okej, czyli cel...
Rest, prepare, cry in the corner. Do whatever it is you do before a mission. Only make sure you do it quietly.
Dobra, dobra, panie Marudo.
Fast forwarding memory to a more recent one.
Dobra, czyli cel, który mamy teraz zdjąć, e, najwyraźniej handluje niewolnikami. Dobrze, jest gdzieś tam. Spójrzmy sobie jeszcze. Okej, przez całe miasto musimy przejść. Dobra, to lecimy od razu. I zobaczymy się na miejscu, bo myślę, że nie ma sensu, żebyście patrzyli, jak męczę się ze sterowaniem. Dobra, jesteśmy na miejscu. Cel powinien być gdzieś w pobliżu. Możliwe, że gdzieś w tym budynku. Uuu. Okej. Tego się nie spodziewałem. Trochę nam się zmieniła perspektywa.
What now, slaver?
Do not call me that. I only wish to help them, as I myself was helped.
You do no kindness imprisoning them like this.
Help me. Imprisoning them?
Save me!
I keep them safe, preparing them for the journey that lies ahead.
What journey? It is a life of servitude.
<laughs> You know nothing. It was folly to even bring you here, to think that you might see and understand.
I understand well enough. Show yourself.
No proszę, czyli gość był na nas gotowy.
Ah, so you want to see the man who called you here?
You did not call me here. I came on my own.
Ha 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 ha!
Did you? Who unbarred the door? Cleared the path? Did you once raise your blade against a single man of mine, huh? No. All this I did for you. Step into the light, then, and I will grant you one final favor.
Aha. Proszę, proszę. Niezłą pułapkę przygotował.
Now I stand before you. What is it you desire?
Come down here. Let us settle this with honor.
Why must it always come to violence? It seems I cannot help you, for you do not wish to help yourself, and I cannot allow my work to be threatened. You leave me no choice. You must die. This will teach you not to trespass.
Okej. Gość miał łuk na plecach. Z tego co pamiętam, jak zbierałem informacje, to on jest jakimś ekspertem łucznikiem. I teraz pytanie, czy... Pytanie, czy będziemy musieli później jakoś sobie z nim poradzić na odległość, czy znaleźć na niego jakiś sposób konkretny. Znowu musiałem sobie przypomnieć sterowanie, zawsze mi się myli. Dobra, ale chyba, chyba to mamy. Aj. No. Okej, ale dobra, te, to jest pierwszy cel, który był aż tak dobrze przygotowany na nas. Możliwe, że następni też będą przygotowani. Bo podejrzewam, że oni wszyscy są w zmowie, bo to jednak prawdopodobnie wszyscy są templariuszami. Więc będzie trzeba, będzie trzeba bardzo uważać. Aha. O ty, skubany.
Okej. No cóż, ledwo to przeżyliśmy. O, patrzcie. Tutaj mają trochę broni. Ło, a tutaj jeszcze więcej. Nie dość, że handluje yy, niewolnikami, to jeszcze pewnie bronią też. Okej, dobra. Gonimy go. No, tak myślałem, że będzie do nas... Wow, strzelał. Ej, nie o to mi chodziło? Nie chcę walczyć. Kurczę. Biegniemy za nim. A to on tu jest. Chodź no tu. A, jest.
You've nowhere to run now. Share your secrets with me.
My part is played. The Brotherhood is not so weak that my death will stop its work.
What brotherhood?
Al-Mualim is not the only one with designs upon the Holy Land. And that's all you'll have from me.
Then we are finished. Beg forgiveness from your God.
He's long abandoned us. Long abandoned the men and women I took into my arms.
What do you mean?
Beggars, whores, addicts, lepers. Do they strike you as proper slaves? Unfit for even the most menial tasks? No. I took them not to sell, but to save. And yet you'd kill us all, for no other reason than it was asked of you.
No, you profit from the war, from lives lost and broken.
Yes, you would think that, ignorant as you are. Wall off your mind. They say it's what your kind do best. Do you see the irony in all this? No, not yet, it seems. But you will.
Okej. Oczywiście wszyscy mówią, że próbują ratować tych wszystkich ludzi, których męczą, że mają jakiś plan, że e, tak naprawdę to, co robią, jest dobre. Pytanie, pytanie, czy znajdziemy w tym jakiś sens, bo no, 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 tutaj. Bo jednak oni mają jakieś swoje racje, asasyni też mają jakieś swoje racje.
I no, kto wie, kto wie, co to z tego wszystkiego wyniknie. Bo jednak no, asasyni próbują e, dążyć do wolności, do swobody, żeby każdy był wolny, mógł robić co chce. A templariusze no, zniewalają jednak ludzi i bardzo ich męczą i torturują wręcz nawet. Także raczej, <laughs> raczej opowiadałbym się po stronie asasynów, jeśli miałbym wybierać. Wow, no absolutnie nie o to mi chodziło, Altair. Nieźle, żeś mnie władował znowu. No nic, w każdym razie zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. A teraz wracamy do biura. No, zejdź.
Altair, wonderful to see you return to us. And how fared the mission?
The deed is done. Talal is dead.
Oh, I know, I know. In fact, the entire city knows! Have you forgotten the meaning of subtlety?
A skilled assassin ensures his work is noticed by the many.
No! A skilled assassin maintains control of his environment.
We can argue the details all you'd like, Malik, but the fact remains I've accomplished the task set to me by Al-Mualim.
Go then. Return to the old man. Let us see with whom he sides.
You and I are on the same side, Malik.
Fast forwarding memory to a more recent one.
Okej, myślałem, że... Myślałem, że teraz przeskoczymy z powrotem do... Oho! Okej, myślałem, że z powrotem przeskoczymy do siedziby asasynów.
God damn it! What's the problem now?
I'm getting weird temperature readings. I think the animus is overheating.
Christ, it's always something! How long?
Too soon to tell.
These delays are unacceptable, Miss Stillman. I want progress reports every hour.
It's gonna be a while, Desmond. Why don't you go lie down or something? Get some rest.
No proszę, czyli ten sprzęt jednak nie jest taki świetny, jak myśleli. Się tak przegrzał, że aż cały czerwony jest. <laughs> Możemy pogadać? Halo?
Why is he always yelling at you? It's his machine.
His theories. He's not the one who built it.
Who did? You?
<laughs> No. Abstergo has a team of engineers. Not much they don't have. But I did oversee the assembly. Guess that's why he gets so angry with me.
He's a dick.
He's under a lot of pressure. We all are.
Can't believe you're defending the guy.
Warren saved my life, so if he wants to yell a little, let him.
O proszę, ciekawe, w jaki sposób uratował jej życie.
What do you mean he saved your life?
You're not the only one who doesn't get to go home at night.
Wait, are you saying you're a prisoner?
When they first approached me, I was finishing up my P H D. The university had made it clear I had no future there. They didn't like the subject of my doctorate, called it pseudoscience. Said keeping me on would discredit and embarrass them. It was the same everywhere. Other universities, companies I interviewed with. Pretty soon I was out of money and out of time. I was this close to waiting tables. Then I got a letter.
From Vidic?
He said he'd been following my career since undergrad, that he believed in my work and wanted to meet to discuss my future. You have no idea how good it felt to hear that. So I met with him. What did I have to lose?
And he offered you a job.
Yes, here at Abstergo, helping out on the Animus project. I'd have a chance to test my theories and prove the professors wrong. How could I turn that down?
Think I'm missing the part where you became a prisoner.
Sometimes I wonder if they weren't behind it all. If they manipulated events so that I'd get desperate. They can do that. They can do anything. I didn't think when I agreed to come here. They even told me I'd be trapped. For six months, a year max. Once the product launched, there'd be no need for secrecy anymore. But until then, I'd be a guest of the company. At least, that's what they said.
And when the Animus was ready?
They came in while I was sleeping. Three guys. Guns. They dragged me out of bed. God. The worst part is I knew them. One guy, Richard, we ate lunch together sometimes. And now he was gonna... They were cracking jokes. I tried to pull away. He hit me. And that's when he told me I was going to die.
Christ, what did you do?
Nothing. I kept telling myself it wasn't real. And then Warren was there, shouting at them to get away from me. And they listened.
Jesus.
He's not a happy man, Desmond. I wouldn't even say he's a good man, but he saved my life. They never came for me again, and he promised they never would.
You're still stuck here working for these nut jobs.
But I'm alive. Anyway, I really do need to get the Animus repaired. I'll see you tomorrow, Desmond.
Aha, okej, dobra. No, całkiem niezła historia. E, pani doktor na studiach zrobiła pracę. E, nikt nie chciał się z nią przez to zadawać, bo chciała udowodnić pewne konkretne teorie. E, wszyscy ją e, zlewali, a nawet dręczyli. W końcu jej brakło pieniędzy, e, a pan doktorek wyszedł z propozycją pracy. E, pracy nad animusem. Oczywiście na to poszła, bo mogła wtedy udowodnić swoje teorie i udowodnić profesorom, że się mylili. Ale okazało się, że jest tu zamknięta. Kiedyś pewnego dnia się okazało, że pewna grupa ludzi, ludzi, których znała, z którymi nawet jadała e, lunche w pracy, przyszła po nią w nocy i ją dręczyła. Nie wiem, nie wiem dokładnie, o co tam chodziło, ale pan doktorek przyszedł i kazał im się odczepić. Od tej pory miała spokój. No i jest zamknięta tutaj. Czyli też jest więźniem. Ale przynajmniej jest żywa.
Aren't you tired?
Zmęczony? Dziewczyno, przecież dopiero co się wyleżałem tutaj.
Can't talk. Gotta work.
Kurczę, nie mogę się nigdy nadziwić, jak ten animus jest źle wyprofilowany. Przecież jak można na tym leżeć? No dobra, nieważne. Idziemy odpocząć. Niech animus się trochę wychłodzi. Ech.
What the hell?
O!
Someone's been in here.
Proszę, szafa jest w końcu otwarta. Ciekawe, czy się możemy przebrać w końcu. Ktoś tutaj był. Ktoś spał w moim łóżku.
Looks like some kind of access code.
Ktoś nam podłożył jakiś kod dostępu. Pytanie do czego? Podnieś ręcznik. No podnieś, bo przecież zarazki. Ech, możemy w końcu się umyć, co? Desmond, umyjesz się? Co? Ha? Hm? Nie? Dobra. Ani nie zmienimy ciuchów, ani, ani <laughs> się nie wykąpiemy. No cóż. Nie ma wyboru, to nie ma wyboru. Idziemy spać. Następnego ranka.
Rise and shine. We've got quite a day ahead of us.
You're in a good mood this morning.
Miss Stillman has made some modifications to the Animus. You should be able to remain inside even longer now.
And help you with your treasure hunt.
This is serious business, Mister Miles. I don't think you fully appreciate the work that Abstergo does.
Maybe because I don't actually know what you people do.
We change the world, every day, in a hundred different ways. Did you know that nearly every single breakthrough of the past millennia, be it medical, mechanical, or philosophical, has come from Abstergo or its predecessors?
That's a bold claim, Doc. Think you might be exaggerating a bit?
Not in the slightest. Oh, <laughs> we certainly don't take the credit. That would arouse far too much suspicion. We choose our beneficiaries with great care.
Why?
Isn't it obvious? It means we're in control.
But how? What makes you guys <laughs> so special, so smart? That you happen to invent all these things while us mere mortals stumble around like idiots?
To be fair, we don't invent them. We find them.
Find them.
They're gifts, Mister Miles, from those who came before. We'll have to continue this discussion later. Time's wasting.
Okej, dobra, czyli Abstergo... Yy... Znaczy tak, przynajmniej doktorek.
Morning, Desmond.
Yeah, hi.
Doktorek przynajmniej się chwali tym, że Abstergo yy, wynalazło, yy, doszło do jakichś wielkich przełomów na tle lat, że jakieś wszelkie właśnie przełomy wyszły w, yy, jak to nazwać, że wyszły po prostu od Abstergo, mimo że <laughs> mimo że nawet yy, yy, przypisywane są innym ludziom.
Lie down, damn it!
E, czyli Abstergo stoi teoretycznie za wszystkim. I doktorek powiedział, że tak naprawdę oni tego nie wynajdują, tylko znajdują, że są to prezenty. Czyli prawdopodobnie właśnie wykorzystują.
Ready to get to work, Desmond?
Tak, tak, jeny, co wam się tak spieszy?
Climb tall structures to gain a bird's eye view of your surroundings. Tall buildings can be used to orient yourself when moving through a city.
Come in, Altair.
Chciałem powiedzieć, że... No nic.
You've done well. Three of the nine lay dead, and for this you have my thanks. But do not think to rest upon your laurels. Your work has just begun.
I am yours to command, Master.
King Richard, emboldened by his victory at Acre, prepares to move south towards Jerusalem. Salahadin is surely aware of this, and so he gathers his men before the broken citadel of Arsuf.
Would you have me kill them both then? End their war before it begins in earnest?
No. To do so would scatter their forces and subject the realm to the bloodlust of ten thousand aimless warriors. It will be many days before they meet, and while they march, they do not fight. You must concern yourself with a more immediate threat, the men who pretend to govern in their absence.
Give me names and I'll give you blood.
So I will. Abu Nuqoud, the wealthiest man in Damas, Majd Addin, regent of Jerusalem, William of Montferrat, liege lord of Acre.
What are their crimes?
Greed, arrogance, the slaughter of innocents. Walk amongst the people of their cities. You'll learn the secrets of their sins. Do not doubt that these men are obstacles to the peace we seek.
Then they will die.
Another of your items is restored. Take it. See that it is put to good use. Return to me as each man falls, that we might better understand their intentions. And Altair, take care. Your recent work has likely attracted the attention of the city guard. They'll be more suspicious than they've been in the past.
Okej. Okay. Dostaliśmy kolejną część naszego sprzętu. I mamy nową, yy, nową umiejętność. Catch Ledge. Okej, nie do końca wiem, o co chodzi. Ale mm, znamy szczegóły kolejnej, kolejnych zadań. Mamy kolejne trzy cele. Ponownie w tych samych miastach. Możliwe, że znowu w tej samej kolejności się przejdę. Tak, tak żeby, żeby nie wracać do tego samego miasta, w, w którym byłem przed chwilą, żebyśmy mieli trochę różnorodności. No i tak jak myślałem wcześniej, nasz mistrz powiedział nam, że teraz wszyscy będą bardziej czujni, że musimy bardziej uważać. Domyślałem się właśnie takiej sytuacji. No i dowiedzieliśmy się też, że król Ryszard wraca i to znaczy wraca, że jest na krucjacie, no i rusza w stronę Jeruzalem. Ciekawe, jak się rozwinie sytuacja. No nic, zobaczymy następnym razem, kiedy ruszymy na, nas, na nasz następny cel. Prawdopodobnie odblokują się teraz kolejne części miast, w których będziemy musieli znowu e, o, cały teren, e, rozejrzeć się po całym terenie, e, wspinając się na wieże obserwacyjne.
No i cóż, zobaczymy, jak się rozwinie dalej sytuacja, jakie dalsze, jakie dalsze informacje uzyskamy od templariuszy. No i co się dzieje w realnym świecie, znaczy w realnym, ten też teoretycznie jest realny, tyle że to jest przeszłość. Co się dzieje w teraźniejszości, chciałem powiedzieć, bo Desmond znalazł jakiś kod dostępu i prawdopodobnie będziemy mogli go jakoś wykorzystać, tylko w jaki sposób? Najwyraźniej ktoś nam pomaga. No nic, zobaczymy następnym razem. Hej!